Uwielbiałam tańczyć, ale nigdy nie miałam czasu, żeby się nauczyć tańczyć taniec brzucha. A ja po prostu jak to teraz.
Wszystko nam dzwoni, wszystko nam...
Uwielbiam, uwielbiam. Po prostu to jest taka energia, że człowiek zapomina o problemach, a w ogóle zapomina o tym, że go coś boli.
ਐਵੇਂ ਉੱਡਦੀ ਉਹ ਹੋ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਦੀ, ਹਿੱਲਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦੀ, ਟੁਕ ਟੁਕ ਤੂੰ ਕਰਦੀ, ਮੇਕਅਪ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਆ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹਦੀ, ਗਿੱਟ ਪਿੱਟ ਤੂੰ ਕਰਦੀ, ਜਿਵੇਂ ਕੁਈਨ ਸਾਡੀ ਵਿਕਟੋਰੀਆ।
To są ludzie, którzy przez cały czas budowali nasze Opole, dzięki temu ono jest takie wyjątkowe, a z drugiej strony wcale nie zwalniają tempa, więcej, mają tyle energii, którą w różny sposób wykorzystują, a my jako miasto staramy się wspierać wykorzystywanie tej energii. Stąd dzisiaj Dni Seniora, ale także wiele innych inicjatyw. Centrum Seniora choćby, fantastyczne wydarzenie, z którego seniorzy mogą korzystać, w którym żyją, organizują sobie różne wyjazdy i tak dalej. Serdecznie zapraszam do współpracy z tym Centrum Seniora, ale to też wiele innych inicjatyw, które są. Bilety specjalne, karty miejskie dla seniorów, to również nasza, moja inicjatywa. Więc jest tych wydarzeń bardzo wiele, ale też jeszcze raz chcę podkreślić, to nie tak, że miasto coś robi dla seniorów, to seniorzy robią bardzo dużo dla miasta i my w ten sposób im się odwdzięczamy.
Myślę, że nasz samorząd wręcz jest takim modelowym samorządem przyjaźni z seniorami. Chociażby ten tydzień, czyli te najbliższe dni seniora, kiedy to właśnie miasto w całości opanują nasi seniorzy, są tego najlepszym wyrazem, ale oprócz tego codzienna nasza działalność, chociażby w domach dziennego pobytu dla seniorów, pokazuje, że traktujemy seniorów, naszych mieszkańców właśnie po partnersku i to zarówno tych, którzy już mają jakieś deficyty i problemy w codziennym funkcjonowaniu, jak i tych, którzy są w sile wieku. Jeżeli senior jest aktywny, jeżeli ma fajną energię, to on jest dłużej zdrowy, on jest dłużej aktywny, czyli nie jest u lekarza, nie zabiera kolejki, nie musimy wydatkować też środków na leczenie, tak? Bo senior jest zdrowy, jest wesoły, jest uśmiechnięty, jest aktywny. Więc taka profilaktyka i polityka prozdrowotna wśród seniorów jest bardzo ważna, bo po prostu jest ekonomicznie opłacalna.
Fantastyczne spotkania przede wszystkim, radość, uśmiech, zadowolenie, no to jest najważniejsze. Tym bardziej, żeby sztuką było nie narzekać, a iść do przodu.
Seniorzy opolscy są młodym duchem i nam energii starcza na wiele i wreszcie spełniamy swoje marzenia. Mamy czas swój, swoje 5 minut, a taniec wyzwala tyle energii pozytywnej, endorfin, że jak tu się nie bawić i cieszyć się życiem. Biegamy na różne formy zajęć. Jest tam zumba, jest baciata, są zajęcia z gimnastyki kręgosłupa, wszystko, co seniorom naprawdę jest potrzebne do życia. A oprócz tego mamy grupę właśnie, ja jestem reprezentantką grupy senioritek i ćwiczymy z panem Łukaszem Fiebichem salsy fuerte i to jest właśnie też dodatkowy i też będziemy miały dzisiaj swój występ. Jak się nie będziemy ruszać, to się zestarzejemy i tu nie chodzi o to, że my się nie umiemy bawić, tylko się trzeba bawić, żeby się cieszyć życiem.